Witam, pokażę Wam dzisiaj masaż kręgosłupa i powiem parę słów o wskazaniach, przeciwwskazaniach i wpływie masażu na organizm człowieka. Przeciwwskazania i wskazania, jak wiadomo, przy każdym zabiegu musi znać każdy terapeuta. Możemy przeciwwskazania przede wszystkim podzielić na bezwzględne i na względne. Jak wiadomo, przeciwwskazania bezwzględne to są takie, w przypadku których zabiegu nie można wykonać w ogóle. Przeciwwskazania względne są to przeciwwskazania takie, e, przy których możemy wykonać część zabiegu bądź zabieg. Do przeciwwskazań przy masażu zaliczyć możemy zdecydowanie przerwanie ciągłości skóry. Wiadomo, wszelkie zranienia w miejscu masowanym mogą spowodować różnego rodzaju infekcje, stany zapalne, no i tego typu przykre sprawy. Wszelkie choroby skóry, już wiadomo, można, jeżeli jest jakaś wysypka, bądź jeżeli jest to spowodowane jakimś zapaleniem wirusowym, bakteryjnym, można to po prostu roznieść na inne obszary ciała. Choroby serca, wrodzone wady serca. W przypadku masowania kończyn na pewno żylaki będą takim zdecydowanym przeciwwskazaniem. Również zachować należałoby ostrożność w momencie, kiedy wiemy, że pacjent ma problemy z naczynkami krwionośnymi, gdzieś tam naczynka są kruche, pękają, są tendencje do pojawiania się pajączków i tego typu rzeczy. Do wskazań mo- możemy zaliczyć no, najważniejsze, wszelkiego rodzaju schorzenia, prawda, stawów, kręgosłupa, e, no, nadmierne napięcie mięśni, wiadomo, że masaż rozluźnia troszeczkę, poprawia krążenie krwi. <clears throat> Bardzo często masaż stosowany jest w praktyce sportowej, prawda, jeżeli chodzi o rehabilitację, o leczenie różnego rodzaju kontuzji. E, możemy stosować masaż przy różnych urazach stawów, prawda, żeby staw odżywić, żeby przyspieszyć jego gojenie. Masaż rewelacyjnie działa na wszelkie układy, wszelkie narządy. Wiadomo, poprawia krążenie krwi, co wpływa na odżywienie i stawów, i mięśni, i skóry. Masaż poprawia krążenie krwi w naczyniach włosowatych, co wpływa pozytywnie nie tylko na dostarczenie tlenu i substancji odżywczych do stawów, do komórek ciała, ale również przyspiesza przemianę materii, co wpływa pozytywnie na usunięcie jej zbędnych produktów z organizmu, co ma też również wpływ pozytywny na szybszą detoksyzację organizmu, na szybsze oczyszczanie organizmu z toksyn i różnych zbędnych produktów przemiany mięśniowej.
Dzień dobry, nazywam się Dominik Kręgiel. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na masaże do klubu sportowego Paco przy ulicy Kiepury pięć B.